Dobra, to co? Lecimy z konkretami. Taką ratę zapłacisz za tego Formentora, wpłacając 50%, a taką ratę wpłacając 30%. Przeliczone w kredycie klasycznym na 4 lata, RRSO 6,35%. No dobra, ale co masz za tę kasę? Pakiet Edge, wygoda i funkcje, które robią robotę. Pakiet Dynamic Design, fotele, które wyglądają jak milion dolarów bez miliona na koncie. I oczywiście standard, który robi naprawdę tutaj robotę. Ten egzemplarz stoi i czeka. Nie w fabryce, nie w transporcie, tutaj u nas na placu. Chcesz swój przelicznik? Napisz, wyliczę pod Ciebie.